Siemanko. Rivals. Liga szósta. Nagrody. Zobaczymy, co tutaj się uda trafić albo i nie. Takie mamy nagrody, jakie widzicie na ekranie. Po kolei. Gówno. Gówno. Dobra. Brak słów. Czy zwykłe paczki? Yy, paczka dziesięciu rzadkich złotych piłkarzy siedemdziesiąt pięć. Nawet nie ma walkoutu. Private. Czy kto? Nie, Simons osiemdziesiąt cztery. Neuer. A, nic ciekawego. No i mega paczka. No i co w tej mega paczce? Nie ma nic. Są nagrody za szóstą ligę Division Rivals. Nie warto grać Division Rivals. Nie warto pocić. Little, która kosztuje ile? dziesięć tysięcy? <laughs> Nawet nie. pięć tysięcy. Może bym coś zarobił tutaj z tej paczki, jakby była ta paczka wy-, wymienna. O, jest City przy domek klubu. Luz, jakaś cieszynka, ten jeszcze. Dobra. Ojeda poszedł na rezerwę. I kto wszedł? Ten. Dwa Neri. Trzy mecze, dwie asysty, dwie bramki. Bo ja nie gram pay to win. Tylko nawet karnetu nie wykupuję. Bo nawet nie wykupiłem preordera. Patrz to. Jestem na pozycji yy, Nie wiem, gdzie to jest. Yy... No. Dopiero tego piłkarza żem wziął. Nie ukończy tego sezonu. Mam to gdzieś. Te paczki se dwie otworzę, to na pewno. Będę miał tą ewolucję, to na pewno. No i jeszcze może się uda tego Kwanashi. Kwanashi? Kuanasach. Nikt nim nie gra. Także dzięki za dzisiaj. W następnym odcinku będzie albo y, pierwszy mecz po nowym patchu. Po nowym patchu. Albo nie wiem co, jeszcze przemyślę. Do zobaczenia, do następnego, yo.